Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałbym Wam zaprezentować mojego kolejnego moka, który przedstawia niemieckie działo przeciwlotnicze Flak 18 8,8 cm kalibru. A z tej okazji zbudowałem jeszcze dla urozmaicenia tej budowli małą dioramę, która przedstawia niemieckie stanowisko no, tej właśnie oto armaty, tego działa na terenie ZSRR, front wschodni oczywiście, rok 1942. A więc co? Może zacznijmy pierw od tego całego umocnienia, okopu takiego. Tak, jak widać, cały ten okop jest taki obłożony workami z piaskiem. Tak. Może zajmijmy się samymi figurkami. Jest ich tutaj aż 7, także no dość sporo. Tak, w tym znajduje się tu dowódca całego tego oddziału, że tak powiem. Ładowniczy, a zarazem strzelniczy, sanitariusz, snajper, snajper Wehrmachtu, dwóch żołnierzy SS, ten i ten, oraz kolejny żołnierz Wehrmachtu, ten już taki szary. Upsik. Tu. Dobra. Tak. Jak widać, mamy tutaj takie stanowisko MG34, czyli inaczej piły Hitlera, jak to było nazywane. Tak. No jak można się spodziewać, niemiaszki strzelają do radzieckich samolotów, samolotów bombowych oraz myśliwców. Tak.
Ta armata jest w skali ogólnie do figurek, czyli takie 1 do 40, 1 do 38, gdzieś taka skala mniej więcej. Obok, jak widać, znajduje się no taki mały lasek albo taka jakaś łąka z drzewami. Tu mamy parę krzaczków. Dodałem na tą makietę granaty moździerzowe. Myślę, że fajnie wyglądają na tym. Co symbolizuje o tym, że żołnierze radzieccy atakują tą pozycję, ale no jak widać są to niewybuchy, które po prostu spadły, a nie wybuchły. Mamy tutaj krzaczka takiego, dwa drzewka. Tu mamy takie no wzniesienie, tak jakby ulepione no z tego piasku i takie już ziemią to wszystko zarosło, trawą znaczy. Tak. Co by tu jeszcze powiedzieć? No, tu mamy sanitariusza, który no wypatruje wroga, albo sobie po prostu stoi i patrzy, jaka to wojna jest zła, ale sam ją rozpętał. Tu jak widać mamy snajpera Wehrmachtu, który wypatruje przez lunetę żołnierzy wroga. Jest to ten podstawowy Mauser, ten KAR 98K z miejscem na bagnet, tylko że ja mu po prostu dokleiłem lunetę. Tu jak widać mamy bagnet jakiś. Tu mamy skrzynkę z pociskami. Jak widać jest tutaj też ładowniczy. Żołnierz Wehrmachtu. Pokażę wam teraz żołnierza SS. Żołnierz piechoty SS. Mam taką fajną minkę. Nie wiem, co to jest, ale jak widzicie ma takie czarne, czarne coś obok oczu.
Nie wiem, co to może być. To jest takie to malutkie. Tak. Jest to fajny nadruk, aczkolwiek no te kropeczki są takie dziwne. Tak, tu mamy żołnierza SS w brązowym mundurze. Ten był akurat w zielonym. No to ten tam stoi przy tym MG34. Dobra, jestem z powrotem. Tak, może teraz zajmijmy się samym działem. A to zrobię cięcie może. A więc tak jak mówiłem, to działo jest w skali do figurek. No, żebyście mi uwierzyli, to postawię tu obojętnie jaką figurkę. No i zobaczcie. A może teraz, o. No i czy nie jest to skala do figurek idealna? No moim zdaniem jest to idealna skala. No dobra, weźmy teraz tego ziomeczka. Tak. Jak widać, to działo jest, ten flak jest tak w takim kamuflażu piaskowo-zielonym, mój ulubiony kamuflaż. Jest on na takiej podstawce. Jak widziałem na zdjęciach historycznych, flaki były na takich podstawkach. Tak. Jest tam taki klocuszek z takim, no, że może się cała konstrukcja obracać. No, może pokażę Wam teraz zakres 360 stopni oczywiście. Góra, dół. Tak. Tutaj, jak widać, mamy takie fartuchy, że tak to sobie nazwę.
Jest to taki większy element takiego skosu oraz mniejszy. Tutaj mamy <clears throat> takie krateczki. Mamy klocek 1 na 1, taki płaski. Tutaj, jak widać, użyłem szarych klocków. Ten jeden jest ciemno-szary. Tu, jak widać, mamy oporopowrotniki. Tak. Tu było takie, no tu się kładło pociski, tam się je wpychało do lufy, że tak to ujmę. Tak, tu mamy jedno pokrętło. Mamy krateczki jakieś, też taki klocuszek piaskowy. Tu mamy takie wyższe, takie dłuższe wyżłobienie jakby. Oczywiście z tej strony powinno być jeszcze jedno pokrętło, ale że gdzieś mi się zapodziało, no to miałem problem ze znalezieniem, no i musiałem dać, no niestety, ale jedno pokrętło. Tu, jak widać, mamy takie siedzonko dla celowniczego bodajże. Tak. Co by tu jeszcze powiedzieć? No, cała konstrukcja, tak jak mówiłem, 360. Może Wam zaprezentuję teraz bez tej podstaweczki. Tak to wygląda. Tak, tutaj od spodu jest taki klocek. No, tak on właściwie wygląda. Ups. Może go przyczepię. Tak ogólnie wygląda od spodu ta armata. To działo.
Jak widać, tutaj znajduje się taki element, na którym to się tak do góry i na dół rusza. No, to mi się odczepia. O, dobra. Może wam to teraz zaprezentuję, jak to wygląda. Dobra. A więc tak wygląda sama lufa z oporopowrotnikami. Tu od spodu mamy taki klocuszek 1 na 1 ze studem. Tu mamy właśnie to zrobione z szarych klocków, takie coś. Tam było właśnie takie jakby segmenty. Od tej strony tak to wygląda identycznie. Tu mamy właśnie, no kurczę, no zabrakło mi słowa, jak to się nazywało. Możecie napisać w komentarzach. Tak. A całe te fartuchy, oczywiście wezmę to słowo w nawiasie, wyglądają właśnie tak. Tak wygląda jeden z nich. Tu ma tą blaszkę wzmacniającą. Tutaj jest ten grosik, taki groszek jakby. No i cała ta armata składa się no z trzech takich, no jakby to powiedzieć, no z trzech części. Lufa, jeden fartuch, no, o, dobra, szczepił się. No i drugi bok też. Tak to się prezentuje.
Może teraz przyczepię to z powrotem do podstaweczki. I teraz może kilka słów o tym oto dziale. A więc tak. No to działo, czyli niemieckie działo przeciwlotnicze, a zarazem przeciwpancerne, Flak 18, 8,8 cm, było niemieckim działem przeciwlotniczym o kalibrze 88 mm, czyli jak to Niemcy zapisywali 8,8 cm. Było potocznie nazywane 88 w tamtych czasach. No, ogólnie niemieckie działo przeciwlotnicze było to oraz przeciwpancerne, tak jak mówiłem, z okresu II wojny światowej. Było, a zarazem no jest też dzisiaj jednym z najbardziej znanych dział przeciwlotniczych z okresu II wojny światowej. Tak. No, wyprodukowano też kilka wersji flaka. Flaka, no, to jest akurat 18, był też flak 36, 37. No i tam jeszcze jakiś, ale już kurczę zapomniałem. Możecie napisać w komentarzach. No i co by tu jeszcze powiedzieć? No, oryginalne zastosowanie tego działa było do zwalczania wroga w powietrzu, czyli zastosowanie było jej przeciwlotnicze. Takie było zastosowanie tej broni. Tak. No, bardzo w wojsku niemieckim było też ono bardzo znane jako, nazywane, nie znane, tylko nazywane jako 8-8, czyli 8-8. Był to skrót od 8,8 cm. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. No, oznaczało to 8,8 cm. A więc tak, no. Producent tego działa, no to był Krupp. Tak.
No i co by tu jeszcze powiedzieć? No jej masa wynosiła, jak dobrze pamiętam, chyba 5000 kilo. No to była masa chyba bojowa. Chyba tak. No i co by tu jeszcze o tym dziale powiedzieć? No jej szerokość, czyli tak, wynosiła 5 metrów. 5 metrów, tak. Chyba 5 metrów i tam coś z groszami jeszcze. Wysokość to była oczywiście w pozycji złożonej, czyli tak o, to były 2 metry. No a długość całej lufy od początku do końca wynosiła 7 metrów. 7 metrów też tam coś z groszami. 7,5 metra. Ojej, czekajcie. Tak. No i co by tu jeszcze powiem? To chyba wszystko. Dobra. A więc co? Także w tym odcinku to by było na tyle. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. Także co? Subskrybujcie kanał. Po pierwsze. Po drugie, subskrypcja, przycisk od subskrypcji ma być szary. Klikajcie dzwoneczek, żeby przychodziły Wam powiadomienia o nowych filmach. Lajkujcie filmy, a szczególnie komentujcie bardzo dużo, bo lubię czytać Wasze komentarze, a szczególnie pozytywne opinie. A więc co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!